Round one.
Okej.
Fight.
Bati kontra MrCroft. Rewanż za Budapeszt. O, to wygląda bardzo źle dla Batiego w tym momencie. Jest bardzo gruby start. O Jezu!
Perfect.
7 złotych liter.
Round two.
No nie jest to dobry widok. I nie jest to zbyt częsty widok. Widzieć Batiego w takich tarapatach. O, to był Big Whiff. O! Co tu się dzieje? A Bati w ogromnych tarapatach. Powtarzam się, ale to jedyne, co mi przychodzi w tym momencie na myśl. 2-0 dla MrCrofta w trybie błyskawicznym. Pamiętajmy, że gramy tutaj już do trzech. To jest Winners Final. Counter hit. O Boże! Czarodziej!
Perfect.
O, dwa perfekty, tak? Dobrze, dobrze ja kojarzę. Czy Bati przegrał na dwa perfekty właśnie? Czy tam były dwa perfekty na Bati Kinga? O! Nie patrzcie na te bary, bo to u mnie internet szwankuje. Nie, w ogóle nie zwraca się na to uwagi. Uuu. Czy Bati weźmie Kumę, czy Bati weźmie Pandę? Powiem wam, jak graliśmy w Budapeszcie z chłopakami, Siemka Spike, to wtedy Bati jak dostał tam w pierdziel od Crofta, jak grał Kingiem, wziął Kumę i tą Kumą naprawdę zadziałał cuda, zadziałał cuda. Było najpierw pierwszą grę bardzo ładnie mu poszło, a druga gra no 3-2 na żyletkach, nie? Przegrał niestety. Aczkolwiek myślę, że może wziąć, może się pokusić o tą Kumę, mimo że pewnie dawno nią nie grał. No nic, no 1-0 dla Crofta. Gratuluję, to było coś... Nie wierzę w to, co widzę, Croft, co ty tutaj robisz z chłopakami, ale jeszcze gra się nie skończyła, nie?
Get ready for the next battle.
Round 1. Fight.
Cierpliwie tutaj nie wciskał nic Croft. Pyt. O, co? Nie żartujcie sobie ze mnie. Co tu się cholera jasna dzieje? Giant Swing niewyrwany. To zabolało. Uuu, Rage Drive'u. Ściana i będzie oki. O!
KO.
1-0 dla MrCrofta.
Round 2. Fight.
Spike to jest FT3 w tym momencie, bo to już jest Winners Final. Hop kick. O, ściana nie pomaga Batiemu. Giant Swingu.
KO. Round 3. Fight.
Ojejku, no nie zgaduje nic Bati, nie zgaduje nic. O, Bati przejął inicjatywę troszeczkę.
KO. Round 4. Fight.
Ojej! Neutral hop kick nawet zawodzi. O, Bati trochę nabrał spokoju, mi się wydaje, w swoim gameplayu. Ale nadal te gimiczki. Niewyrwany rzut. Czy będzie rolowany? No pewnie był, ale no nie wyszło. I mamy po jeden. No, plot twist, którego się ciężko było spodziewać po tym, co zobaczyliśmy w pierwszej grze. Ale chłopaki grają tak dynamicznie i tak szybko, że nawet, no kurde, tak się szybko zmieniła sytuacja na polu bitwy, że ciężko było zauważyć. Przepraszam za hałas. Tutaj jeszcze mam łyczka coli, to ten. Zmieni wynik na 1-1. No jednak Bati tanio skóry nie sprzeda. To jest to, co chciałem zobaczyć.
Pamiętajmy, że Bati jest uznawany przez czołowych graczy europejskich za najlepszego Kinga w Europie, więc jakby tutaj było to, co się działo w pierwszej grze do końca, to kwas byłby spory. Ale Bati pokazał klasę.
Get ready for the next battle.
No, nie, Drake. On wbił w sezonie drugim, ale bardzo szybko. W sensie już po zmianie tych rang, ale bardzo szybko. Czyli tak jakby niewiele mu brakowało. Z tego, co ja pamiętam, wiesz? Bo ja widziałem tego tweeta.
Round 1. Fight.
Ale to, no, ale no, tak. Dobra, wracamy do walki. Tu już widać nerwy. Pamiętam, że jak grałem ja na MrCrofta, graliśmy na tej samej mapie ostatnią swoją grę. I tu były takie nerwy jak cholera, już obaj robiliśmy takie głupoty. Dobra, już nie będę gadał sobie, mam teraz Bati kontra MrCroft. Chciałem tylko tak sobie wspomnieć, że to jest straszna mapa grania na MrCrofta.
Fight.
Aczkolwiek chłopaki grają do trzech, nie do dwóch, więc jeszcze mogą sobie pozwolić na trochę luzu. Bardzo dobrze tutaj zestakował to Bati. Niesamowity refleks. MrCroft jest na naprawdę niesamowitym poziomie grania tą ciajką. Jestem pod wrażeniem, co on robi tymi stensami. Rage Drive'u? Nie. Oj, czwórka tam by zrobiła robotę. O! O! Kurde, już myślałem. Rage Artu. Po jeden w rundach.
KO. Round 3. Fight.
O nie. Straszne te rzeczy się tu dzieją. Się zastanawiam, czy naprawdę MrCroft ma to wszystko w głowie? O, bardzo, bardzo kiepska sytuacja dla Batiego. O, Kizeme God. I no, nie tak. 7 złotych liter, to już jest 21 łącznie złotych liter. Na szczęście nie pod rząd, ale steel.
Round 4. Fight.
Czy Bati jeszcze powalczy o ten drugi punkt? O, nie powalczy. 2-1 dla MrCrofta.
You win.
2-1 dla MrCrofta, ale nie, to jeszcze nie koniec, bo to jest Winners Final, Drake. Grają do trzech. Dokładnie tak, do trzech wygranych. Nie ma przeproś, ja liczę na... Chwila, chwila. Piątą giereczkę. Zobaczymy, czy Bati nam ją zaserwuje. Oby. Trzeba jeździć na turnieje. Panie Szyper, jakbyś był na TWT, no to MrCroft przyjeżdża do nas do Polski.
Get ready for the next battle.
Bo on nie mieszka w Polsce, ale no na TWT w Polsce bywa. To w ogóle jest... No nie, no dobra, rozumiem, że masz inne priorytety, Szyper, nie? Ale moim zdaniem to wielka szkoda, że na przykład ty się nie pojawiasz na TWT.
Round one.
Wracamy na tą samą mapkę, czyli to jest chyba jednak bug, co? Ale nic. Uuu, tutaj def 1 pressure. Ok. Ale to nie u mnie są zbugowane. To jest zbugowane u tych graczy, którzy grają, wiesz? Arek? Ale mogę odbugować. Znaczy założyć od nowa, to nie widzę w tym problemu, ale to z moich obserwacji wynika, że to gracze, którzy grają, mają pobugowane. No dobra, jasne, zmienię. Okej, Arek. No dobra, no to może się mylę. Mówię, że jestem nieomylny. Będzie ściana. Oj, nie będzie ściany, ale za to będzie łamanie chyba. Nie będzie łamania. O, Rage Artu.
O!
KO.
Wyczekał cierpliwie tutaj.
Round 3. Fight.
A, schylał, schylał Bati. MrCroft zaufał jemu i jego refleksowi. <laughs> Bardzo mądrze.
Dev Bati mial nowego maina i mówi mi, że jest w porządku, ja mówię, co ty pieprzysz, ta kuma cię oszukuje na frejne, on wstal, Bati wstali lapę do mnie wystawia 9 zł i 50 groszy.
Dziękuję bardzo, Dev, za donata. Bardzo się cieszę. Wspaniała historia ogólnie opowiedziana. Jest hop kick ogólnie, to może być koniec. Nie, to nie będzie koniec. Jakby Bati poszedł w swoje lepsze combo, to by był koniec, ale... Aaaa! O Boże. O, Def1, Def1! Dobrze! Dobrze, my mózgi myślą tak samo. <laughs> W sensie, przepraszam, bo to zabrzmiało strasznie jednostronnie. Absolutnie jako komentator jestem postronny, po prostu bardzo chciałem zobaczyć piątą, ostatnią grę. To był mój priorytet. Także bardzo się cieszę z tego powodu. <laughs> Bati to nikczemnik. 2-2 losers, winners final, to jest to. Chciałem zobaczyć. Ciekawe, ciekawe, ciekawe rzeczy się tu dzieją. MrCroft szedł jak burza dotychczas na zamieszkach, a się może okazać, że nie skończy się to takim happy endem, jakby można było się spodziewać. Wywiady ze zwycięzcą będą. Jeżeli zwycięzca się zgodzi, to zamierzam zrobić wywiad ze zwycięzcą. Wtedy będziecie mogli zadać mu pytania na czacie. No i oczywiście ja będę mu przekazywał. Pogadamy sobie. Luźna rozmowa. Tak jak ostatnio było z Frizenem na poprzedniej edycji. Najwyżej pogadamy jeszcze raz z Frizenem, jeżeli Frizen wygra, no. Wiecie. O, oczywiście zwycięzca musi się zgodzić, tak? No, nie będzie.
Pan złotówka więcej kasy nie dam, bo jeszcze szalona Xiaojka wygra i zgarnie kasiorę P0.77 PLN.
Get ready for the next battle.
<laughs> Dziękuję bardzo, Ratman. Rozumiem, że nie wspierasz Xiaoyu. No niestety Geometric Plane będzie ostatnią mapą. Zapnijcie lepiej pasy, bo to może być niezły roller coaster. Urocza dziewczynka kontra jakiś kurde potwór. O, tutaj zaczynamy Shining Wizardem.
Dobry punish, MrCroft sporo życia stracił. Świetny duck. Imponujący czas reakcji. Dojdziemy do ściany, oki. Oj, bardzo tutaj dobrze, Bati. O nie! Pokusił się o DF 2-1. Ojejku,
KO.
Croft stara się go nauczyć, że nie wolno stać tą sprężynką w tym matchupie, ale Bati stawia opór.
Fight.
O, straszna sprawa. Tutaj ogromna przewaga w punktach zdrowia po stronie Ling Xiaoyu. Nie wygląda za ciekawie i to będzie ściana. Oj, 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 oj. 2-0 dla MrCrofta. Bardzo szybkie 2-0 dla MrCrofta. Oj, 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 oj. A, hopkiczek. Tutaj Bati jeszcze walczy. Jeszcze nie ma za darmo. MrCroft stoi pod ścianą i rzuca po raz kolejny sprężynkę Batiego. I to jest koniec. To jest koniec. I call it.
Pan Złotówka kłamałem, niech wygra silny, bo mocny 1 złoty.
You win.
Dziękuję bardzo, panie Złotówka, za złotóweczkę.